Cześć, witam na kanale Ninja Trade. Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak prowadzić analizę techniczną od zera. Pokażę, jak prowadzę analizę, na co jest analiza oparta, jak szukać poziomu wsparcia oporu, jak identyfikować trendy. Także dzisiaj o wszystkim tym porozmawiamy. I proszę o subskrypcję kanału i zaczynamy handlować. Jestem na Pocket Option, handlujemy na Pocket Option. Dobrze, teraz wiem, tutaj mam TradingView, mam różne pary walutowe. Użyłem wskaźnik RSI dla analizy, tak, mam tutaj wskaźnik RSI, żeby prowadzić analizę. Mam 1 minutę, 5 minut, 30 minut ramę czasową, tak, i użyłem świeci japońskie, tak, nie użyłem jakiejś tam linii, coś takie, tak, użyłem świeci japońskie i będę prowadzić analizę na świeciach japońskich. Mam parę walutową GBP, JPY, tak, otworzymy transakcję na funt brytyjski, tak, i na jen japoński i otworzymy transakcję przez 2 dolara na 3 minuty niżej. Dobrze. Dlaczego niżej? Już powiem. Zwróćcie uwagę, co tutaj mamy. Jak prowadzimy analizę? Musimy najpierw zrozumieć, jaka jest tendencja. Naprawdę mamy taką tendencję wzrostową, tak, cena idzie do góry w trendzie wzrostowym. Ok, mamy trend wzrostowy, tak, rozumiem, że idzie trend wzrostowy. Dalej, co musimy przeanalizować dalej? Czy mamy jakieś poziomy, które mogą wpływać na cenę, tak? Mamy tutaj oczywiście tendencja wzrostowa, ale jakie są poziomy? Na przykład tutaj można zobaczyć, że mamy poziom oporu. Następny poziom oporu. Wcześniej cena już była odwrócona tutaj, tak? Można zobaczyć te poziomy, gdzie cena była odwrócona, tak? Zwróćcie uwagę. I co to daje możliwość na to, tak, mamy poziom, gdzie cena była wcześniej odwrócona i teraz również cena znajduje się na poziomie oporu. Dalej, wskaźnik RSI. Wskaźnik RSI już znajduje się na poziomie wykupienia, tak, wskazuje, że teraz cena po prostu był wzrost, tak, był trend wzrostowy. Dlaczego był trend wzrostowy? Tak, tutaj wszyscy kupowali, kupowali, kupowali. Dalej na poziomach występuje już spad zainteresowaności kupować, a można tutaj na przykład sprzedawać, tak? Kiedy kupują, cena idzie do góry, tak? Kiedy zaczynają sprzedawać, cena idzie na spadek, tak? Na tym polega analiza. I teraz, tak jak mamy poziom oporu, na poziom oporu mogą teraz zacząć sprzedawać. Sprawdzimy na wskaźniku RSI, już mamy takie sytuację, że naprawdę ten poziom oporu będzie wpływać na cenę i poczekamy, że od tego poziomu będzie odwrócenie, bo na wskaźniku RSI jest już, tak, cena już znajduje się na poziomie, zwróćcie uwagę, tak, tego, że cena jest wykupiona. Także na poziom wykupienia i na poziomie oporu cena może być odwrócona. I przed rozpoczęciem proszę o dołączenie do mojej grupy darmowej Ninja Trading Free Group w Telegramie. Jest to grupa darmowa, gdzie prowadzimy dwie sesje darmowe dziennie i daję jeden sygnał sesji. Także możesz otrzymać dwa sygnały darmowe dziennie i również mam jeszcze robota handlowego, który prowadzi analizę techniczną na różnych parach walutowych i na różnych ramach czasowych. Tak, może wybierać dowolną parę walutową Dalej wybierać ramę czasową, tak, i dalej bot wydaje wnioski i może tworzyć transakcje zgodnie z tym botem, tak, zwróćcie uwagę, na przykład bot analizuje i wydaje wejście w górę, tak, także mamy jakąś tendencję wzrostową na przykład i można wchodzić do góry na takiej transakcji. Link na grupę i robota będzie w opisie tego filmiku, po prostu możesz napisać do mnie i ja wszystko powiem, jak możesz otrzymać tego bota. Dobrze, poczekamy zamknięcie transakcji, jeszcze została jeszcze jedna minuta. Nie prowadzę analizy na TradingView, tak, nie lubię tutaj analizować, ale również można tak i analizować na TradingView, ale ja polecam analizować na TradingView, nie polecam analizować tutaj naprawdę na Pocket Option, tak, bo mamy taką sytuację, że trochę jest trudno do analizy, tak, jest lepiej zobaczyć wszystko naprawdę na TradingView. Dobrze, jeżeli ta cena będzie zamknięta w minus, otworzymy pokrywanie, bo teraz trochę jest to zatrzymanie, zwróćcie uwagę, tak, oczywiście poziom oporu gdzieś znajduje się <clears throat> dla ceny, tak, na tym poziomie i teraz cena po prostu jest zatrzymana na poziomie. Otworzymy pokrywanie na 300 dolarów i poczekamy odwrócenie, bo naprawdę tam poziom jest silny, tak, można zobaczyć ten poziom na Pocket Option, tak, czy jest on tutaj, nie, nie ma. Zwrócimy uwagę na inne ramy czasowe, tak, na przykład na 15 minut na ramę czasową, tak, nie jest widoczne, gdzie to jest ten poziom. Dobrze, tworzymy pokrywanie, pierwsza transakcja zamknięta w minus i zobaczymy, co się dzieje na wykresie na TradingView. Dobrze, na TradingView, jak mówiłem, tak, oczywiście historyczny poziom jest silny, tak, był wzrost, tak, ale tak jak tutaj naprawdę mamy taki duży poziom oporu i musi być odwrócenie. Nie zawsze odwrócenie jest zmianą tendencji. Po prostu może cena dochodzić do tego poziomu oporu, tak, tak jak tu teraz jest wykupiona. Dalej może być korekcja, tak, jakaś mała korekcja. I po tej korekcji może być dalej iść wzrost, może cena przełamać ten poziom oporu, takie może być, tak, ale zawsze obok poziomu może występować taka korekcja, dlatego o tej korekcji handlujemy, bo zawsze historycznie można zobaczyć, że wcześniej cena była odwrócona na tych poziomach, tak, bo naprawdę poziom jest silny, zwróćcie uwagę, tak, wcześniej cena wyżej tego poziomu nie szła. I oczywiście historycznie jest możliwość, że teraz cena pójdzie trochę na spadek i dalej już, jeżeli jest naprawdę zainteresowanie pchać cenę do góry, to cena pójdzie dalej do góry, tak, ale teraz jest wykupiona, znajduje się na wskaźniku, na wykresie znajduje się na poziomie oporu, tak, i ma opór. Oczywiście jest dwa ważnych poziomy, tak, poziom oporu, który znajduje się wyżej i poziom wsparcia, który znajduje się trochę niżej, tak. I od tych poziomów cena zawsze idzie w jakimś kierunku, tak, można zobaczyć, że Zaczyna wzrost, dalej tak dochodzi do poziomu oporu, dalej był spadek, tak, jeszcze tutaj mały spadek, dalej tutaj mamy taki ruch boczny, tak, tutaj cena wchodzi, taki ruch boczny, była niepewność, co będzie, tak, i dalej był już wzrost i trend wzrostowy, ale teraz również cena znajduje się na poziomie tego oporu i od tego poziomu oporu czekamy odwrócenie, że cena pójdzie na spadek. Dobrze, czekamy zamknięcie transakcji, zwróćcie uwagę, tak, już dalej było odwrócenie, jak mówiłem, po prostu ten poziom, o którym mówiłem, że poziom oporu znajduje się tutaj i po prostu nie wystarczyło trochę czasu, żeby cena była odwrócona, ale teraz pojawił się świeci czerwony i oczywiście cena była odwrócona od poziomu oporu, tak. Po prostu kiedy prowadzimy analizę, na to musimy zwrócić uwagę, tak. I teraz będziemy mieć zysk, który będzie pokrywaniem pierwszej transakcji, tak, będę mieć mały zysk, który pokryje transakcję pierwszą stratę i dalej trochę będzie zysku na już zarobię pieniądze na tej transakcji. Dobrze, zwróćcie uwagę, tak, cena zamknięta w plusie, wszystko w porządku, tak, transakcja jest zamknięta, w plusie mamy mały zysk i zobaczcie, tak, wszystko jak mówiłem, po tej analizie, po prostu cena była po prostu tak jak mamy tutaj poziom oporu, cena trochę poszła na spadek od tego poziomu, dalej byki próbują pchać cenę do góry, ale cena jest naprawdę na wskaźniku RSI już jest wykupiona, także jest możliwość, że od tego poziomu cena będzie iść na wzrost, tak, lub przełamać ten poziom, tak. Dobrze, poszukamy innej pary walutową i otworzymy transakcję na jeszcze jednej parze walutowej, bo było naprawdę za mało, tak, jedna transakcja było mało. Dobrze, GBPAUD, zwróćcie uwagę, jest ciekawa sytuacja, że GBPAUD można tworzyć transakcję, ale poszukamy coś inne, tak, co tutaj mamy. Co to jest? Euro GBP, otworzymy transakcję na Euro GPI, tak, Euro GPI, Euro GPI, tworzymy transakcję 1%, to nie jest złe. Tworzymy na 200 dolarów, tworzymy na sprzedaż. Dobrze, 200 dolarów na spadek. Dlaczego? Co mamy? Na 30 minut na ramę czasowej można zobaczyć co. To, że cena teraz podobna sytuacja jest na wykresie taka sama sytuacja jak i wcześniej. Mamy podobny ruch tak cenowy, mamy podobny poziom tego oporu, tak, cena znajduje się na poziomie oporu, jest taka sama analiza techniczna. Dalej, również cena, gdzie znajduje się na poziomie, na wskaźniku RSI jest wykupiona, tak, 73, wyżej 70 jest wykupienie, niżej 30 jest wyprzedanie, tak.
I teraz już czekamy, że od tego poziomu cena będzie iść na odwrócenie, bo jest wykupiona, trochę już skręca, zwróćcie uwagę, tak, na wykresie można zobaczyć, trochę idzie już w bok, co wskazuje, że już w tym wzroście, który teraz jest, w tym trendzie wzrostowym, już nie ma takiej siły, żeby pchać cenę do góry. Także może być, że cena teraz na tym poziomie oporu będzie po prostu pójdzie na spadek. Jeżeli nie, to zobaczymy, może będzie trzeba jeszcze jedno pokrywanie zrobić, ale mam nadzieję, że cena będzie naprawdę odwrócona, tak? Bo już zwróćcie uwagę, na przykład na wskaźniku RSI może zobaczyć, że na 30 minut ramy czasowej również cena jest wykupiona, wyżej 80 znajduje się, tak? Również mamy ten poziom tego oporu, tak? I cena była odwrócona wcześniej na poziom oporu. Także i tutaj zwróć uwagę, cena wchodzi w taki ruch boczny. Tutaj mamy wzrost, na wskaźniku RSI idzie cena w bok, co wskazuje, że to, że już nie ma takiej dużej siły, żeby pchać i przełamać ten poziom oporu. Dobrze, poczekamy na zamknięcie transakcji. Zwróćcie uwagę, trochę poszła cena do góry. Można będzie zrobić pokrywanie 400 dolarów, tak, otworzymy transakcję na 400 dolarów na sprzedaż, bo może być tak, że cena będzie zamknięta w minus, po prostu trochę poszła cena wyżej. Może być takie, tak, po prostu byki pchają cenę dalej do góry, ale teraz otworzymy transakcję na odwrócenie. Co się dzieje na wykresie, tak, mamy taki naprawdę wzrost, ale ten poziom tego oporu jeszcze mamy, tak. Także czekamy na to, że cena będzie już odwrócona po prostu trochę wyżej, ale będzie to pokrywanie nie da się tracić pieniędzy od pierwszej transakcji, tak. Mamy 300 dolarów zysku, tak, i będzie 200 pokrycie pierwszej transakcji i będziemy mieć mały zysk, tam 108 dolarów na zysku na konto, tak, będziemy mieć. Dobrze, poczekamy na zamknięcie transakcji, zobaczymy, jak będzie pierwsza transakcja zamknięta. Pierwsza transakcja oczywiście będzie zamknięta w minus, tak, ale mamy jeszcze jedną transakcję, tak, poczekamy, zobaczymy, czy będzie, czy nie. I teraz powiem, dlaczego cena poszła dalej do góry, tak. Może być takie, tak, niestety na tradingu nie zawsze tak idzie, jak chcemy, tak, po prostu dlatego prowadzimy analizy. I co było, tak? Zwróćcie uwagę, co naprawdę było na wykresie. Prowadzimy analizę 5 minut ramy czasowo. Mamy poziom, oczywiście ten poziom oporu, ale byki dalej próbują pchać ceny. Teraz zobaczymy, jak wyglądają świece japońskie, tak, jakie są świece. Na wskaźniku RSI, tak, można zobaczyć, że cena naprawdę już jest, zwróćcie uwagę, tak, wchodzę w poziom zielony, tak, że już jest naprawdę wykupiona. Dalej, zwróćcie uwagę, tak, był mała korekcja, już była, tak, dalej mamy świece czerwone, takie była korekcja tego poziomu.
Był wzrost, dalej była mała korekcja i jeszcze jedna mała korekcja zaczyna ten poziom wpływać na cenę. I oczywiście zwróćcie uwagę, wskaźnik RSI skręca już w bok, wskazuje, że już nie ma takiej siły, tak? Oczywiście musi być taki wzrost. Wskaźnik RSI, tutaj mamy trend wzrostowy, tak? I dalej już nie mamy trendu wzrostowego, zwróćcie uwagę na wskaźniku RSI, jaki idzie, tak? Mamy wzrost i dalej w bok. Cena wchodzi w bok, oczywiście, że cena już nie będzie znajdować się wyżej tego poziomu, tak? Bo już nie ma siły. Wskaźnik RSI wskazuje, że nie ma tej siły w tym ruchu, tak? W tym trendzie i cena już skręca na spadek i tutaj już czekamy, że cena pójdzie na spadek. Dobrze, poczekamy na zamknięcie transakcji i zwróćcie uwagę, jak i mówiłem, tak? Pojawił się świeć czerwony, cena była odwrócona i już teraz będziemy mieć pokrycie transakcji i będziemy mieć zysk. Niestety tak się może być, dlatego robimy pokrywanie. Tak, mamy cztery transakcje w sumie, tak, mamy na dzisiaj i dwie transakcje minus, ale dwa pokrywania daje nam plus. Oczywiście już nie straciliśmy pieniędzy, a trochę mamy zysku za tą transakcję, ale tak, wszystko w porządku, transakcja zamknięta w plusie i tak to wygląda. Tak, niestety tak się może być, ale jak i mówiłem po analizie, naprawdę cena była odwrócona, mamy korekcję, wszystko po tej analizie, jak mówiłem, tak, była korekcja od poziomu tego poziomu oporu, tak, który był na tym tutaj, tak, i wszystko było po analizie. Teraz cena idzie na korekcję od poziomu i również była naprawdę wykupiona na wskaźniku RSI. Dobrze, tak to wygląda. Dziękuję bardzo. Na dzisiaj wszystko. Na razie, do następnego filmiku.